Siemanko, dzisiaj odcinek specjalnie dla tych osób, które chodzą na siłownię, nie widzą efektów, czują, że te mięśnie nie rosną im prawidłowo. Mam dzisiaj dla Was kilka fajnych rozwiązań i kilka przyczyn, przez które możecie nie budować mięśni tak, jakbyście chcieli. Bardzo proszę, jeśli oglądacie moje materiały, jeśli doceniacie, jeśli chcecie, żeby było ich więcej, dawajcie kciuk w górę, czy tam przypinajcie bica, zostawcie komentarz, koniecznie subskrybujcie kanał. A jeśli ktoś z Was by chciał, żebym dla Was też przygotował indywidualny plan treningowy, bądź rozgrzewkę, bądź Was poprowadził treningowo, piszcie na mój adres trainsmarter.team@gmail.com. Do zobaczyska. Jezu? Nie, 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 dzwoń, nie ma sprawy, nie ma sprawy, mogę gadać. A, jestem na siłowni. Pierwszym i najważniejszym powodem, dlaczego mogą ci nie rosnąć mięśnie tak, jakbyś chciał, jest to, że po prostu przychodzisz na trening, siedzisz w telefonie w ręce, nie skupisz się na treningu, nawet się nie spocisz, nie ma szans, żebyś w takim wariancie miał dobre efekty i czerpał rezultaty z treningu. Boli to żebro?
Jebie. Ale urodziłem się po to, Adrian, żeby walczyć i cierpieć.
To jest, ale to jest, wiesz, to jest przysłowie chrześcijańskie, tak? Przesłanie. Masz dźwigać swój krzyż i wnosić go na wzniesienie.
Tak jest.
Też tak całe życie mam. Całe życie. Krzyż.
Powstań i walcz. Przepraszam was, ale wracam do ćwiczenia.
Dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze jest chodzić z partnerem, z którym się wzajemnie motywować i wspierać w treningu i będziecie po prostu cisnąć i jeden będzie starał się przyciągnąć drugiego, a jeśli przychodzicie sobie pogadać na siłownię, to jest też kolejna przyczyna, dla których efekty mogą nie przyjść. Słuchajcie, tutaj wszystkie badania naukowe są zgodne. Jest jedna metoda do efektywnego budowania mięśni. Ciężki trening, duże ciężary albo...
I zajebiste sterydy. Trzeba napierdalać sterydy, panowie. Nie bierzesz sterydów, nie będzie efektów. Taka jest prawda.
Taka jest... To jest też prawda. Sterydy, ciężki trening i dieta, ale my dzisiaj mówimy o czym innym, czyli <laughs> możecie albo robić mniejsze ciężary, wysokie powtórzenia do zmęczenia, do upadku mięśniowego, albo większe ciężary na mniejszych troszeczkę powtórzeniach. Nie ma możliwości, tak zawsze musicie się zmęczyć. Te lekkie ciężary i lekki trening nie wchodzi w grę, jeśli chcecie mieć efekty. Poza nastawieniem treningowym, skupieniem się na treningu, dosyć ważne też jest, jak trenujecie i także teraz sobie o tym powiemy. Jedną z rzeczy, których ja nie potrafię zrozumieć na treningu, z którą walczę z moimi podopiecznymi, nie tylko, Jest to, że chciałbym, żebyście, każdy, kto na siłownię wpadałby, żebyście czuli te mięśnie, które chcecie, żebyście pracowały, tak? Jest to fachowym językiem, nazywa to się Mind-Muscle Connection, czyli połączenie mózg-mięsień. Każde ćwiczenia, które wykonujecie, powinny być wolnym, kontrolowanym tempem. Pamiętajcie, że każde powtórzenie ma dwie fazy. Koncentryczną, czyli której pokonujemy opór, i ekscentryczną, czyli tą, którą przeciwdziałamy oporowi. Obie są tak samo ważne dla hipertrofii mięśniowej. Jeśli robicie w taki sposób, to zabieracie sobie każdemu powtórzeniu, zmniejszacie jego jakość o pół. Także każde ćwiczenie, każde powtórzenie powinno być dokładnym, wolnym, kontrolowanym tempem. No jeśli zależy Wam rzeczywiście na hipertrofii mięśniowej, to chcemy, żebyście czuli te grupy mięśniowe, które ćwiczycie. Możecie nawet spróbować w niektórych ćwiczeniach przypiąć w szczytowym momencie, przytrzymać ten mięsień, mocno go ścisnąć, trzymać mocny chwyt. To na pewno Wam pomoże. Kolejny poważny błąd treningowy, no jak widzieliście, też ćwiczenie z skróconym zakresem ruchu. Wiele osób nie zdaje sobie z tego sprawy, ale no mówię, generalnie pod kątem budowania mięśni, hipertrofii mięśniowej chcemy, żebyście ćwiczyli w pełnym zakresie ruchu, nie jakieś tam półruchy, mimo tego, że niektórzy kulturyści tam ćwiczą, są to specjalistyczne metody. Generalnie, tak jak powiedziałem, i faza koncentryczna, i ekscentryczna powinny iść przez cały zakres ruchu w stawie, wtedy będziecie odpowiednio i rozciągali mięśnie, i je napinali w szczytowych momentach i czuli.
A few moments later. Tomorrow for sure.
No słuchajcie, z tą suwnicą do wypływania to jest chyba najsłynniejsza akcja na świecie. Jak widzicie, kurczę, koksów na siłowni napierdalają po prostu na maksa talerze, jeszcze ktoś tam siada, jarają się tym, że tam nakładają, robią taki ruch, tak? Także słuchajcie, ego zostaje w domu. Tak samo jak trening z małymi ciężarami, trening z za dużymi ciężarami też nie jest dobrym pomysłem. Macie tak dobre ciężary, że się byli w stanie efektywnie i kontrolowanie z nimi ćwiczyć. Nikomu nie zaimponujecie tym, że założycie sobie tam 30, 40 czy 50 kilo więcej na jakiekolwiek ćwiczenie. Ćwiczycie, pamiętajcie, dla siebie, dla efektów. Nie dlatego, żeby zaimponować kolegom, że zrobiliście 5% ruchu danego ćwiczenia. Słynna, stara, oldschoolowa, tak zwana metoda szokowa, na którym chodzicie na treningi pod pretekstem szokowania swoich mięśni, jako to miałby być mechanizm tutaj potęgujący hipertrofię. Niestety, jeśli jesteście naturalami, to mogę wam powiedzieć, że nie do końca tak to działa. Generalnie dużo lepiej, jakbyście mieli jakiś jeden plan treningowy, podążali nim, stosowali zasadę progresywnego obciążania, znali wyniki i starali się po prostu przez tam okres może dwóch, może maksymalnie myślę 6-8 tygodni budowali wasze wyniki, budowali siłę na tych podstawowych ćwiczeniach. Wcale nie musicie jakoś tam zmieniać co trening ćwiczeń. Zwiększanie po prostu obciążeń, czy to pod względem zwiększania objętości, czy pod względem zwiększania ciężarów. Będzie, zaufajcie mi, będzie na pewno tym, czym da wam efekty, w szczególności jeśli jesteście naturalami i ćwiczycie na czysto. Ostatnia rzecz, którą ja wam bardzo polecam, jeśli chcecie mieć efekty treningowe, to zeszyt. Poza planem treningowym, które dobrze było, żebyście podążali, dobrze zapisywać sobie wyniki z tygodnia na tydzień, mierzyć je, żeby mieć po prostu porównanie i robić po prostu progres z tygodnia na tydzień, z miesiąca na miesiąc, z roku na rok. I uwierzcie mi, na pewno będziecie rośli. Mam nadzieję, że podobał wam się ten odcinek. Śledźcie mój kanał, śledźcie TrainFun TV, subskrybujcie go koniecznie. Jak macie jakieś propozycje odcinków, macie jakieś pytania, uważacie, czegoś nie dopowiedziałem, to piszcie śmiało w komentarzach. Do zobaczyska.